Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku Kącika Inwestora. Tak jak co tydzień przybliżymy sobie ostatnie wydarzenie na giełdzie oraz to, czego możemy spodziewać się w następnym tygodniu. Zaczynając sobie od grupy US500, końcówka tygodnia ze względu na wyniki niektórych spółek była bardzo, bardziej taka, wiecie, emocjonująca. Tutaj doszło do 6930, no co to jest takim praktycznie znowu kolejnym rekordem, ale tutaj niestety wyniki spółek technologicznych, m.in. spółki Oracle, spowodowały, że tutaj wiele tych spółek typowo właśnie technologicznych typu AI no spadło dość trochę na wartości, co no, nie dość, że nie tylko wymazało cały ten wzrost, ale jeszcze zeszło poniżej tutaj do 6830, czyli o 100. No wiecie, różnie bywa, aczkolwiek tutaj mimo wszystko jeszcze nie było odreagowania takiego na ten spadek, dlatego myślę, że mimo tego spadku, który był nieco bardziej taki, wiecie, też emocjonalny niż taki realny na faktach, to możemy spodziewać się na początku tygodnia lekkich wzrostów, tak mniej więcej może nawet do tej ceny 6850, 6880. Jak najbardziej to jest realne, pamiętajcie, że nic poważnego się nie stało, to jest tylko jedna strefa z tych spółek, tych technologicznych. Tak naprawdę tam co chwilę się coś dzieje, no ale póki co, z tego co przeglądałem, to no wiecie, nic tragicznego się nie szykuje. Natomiast przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest Oil WTI, no tutaj sytuacja wygląda definitywnie inaczej. Zwłaszcza tutaj dla Amerykanów, ponieważ no była ta próba odbicia, była to cena po 60 dolarów za baryłkę, no i stopniowo spadała w tym tygodniu, po 59 praktycznie i zatrzymało <clears throat> swoje spadki obecnie na 57,40. No powiem wam tak, szczerze możliwe będzie zejście poniżej 56, ale dłuższe utrzymanie się w tym takim przedziale nawet 55, 56, no raczej bym tego tutaj nie spekulował aż tak. Dodatkowo tutaj 16 grudnia macie rolowanie kontraktów, więc na to uważajcie. No pamiętajcie, że no, jak tak sobie spojrzycie na historię, no tutaj jest taki jakby próg oporu, od którego zazwyczaj ropa odbija w górę ze względu na to, że no tutaj zwłaszcza Stany Zjednoczone cierpią na tak niskiej cenie, ze względu na swoje koszty wydobycia. No i też trochę regulują, wiecie, swoje wydobycie dostosowują do ceny, żeby jednak coś zarabiać, bo tak naprawdę jakby wydobywali tak samo jak parę tygodni temu, no to nie oszukujmy się, no ta cena spadłaby jeszcze niżej, w ogóle by to było nieopłacalne, by cały czas tylko tracili na sprzedaży. Dlatego póki co jak najbardziej możliwy spadek do około 56, ale bardziej bym tutaj się nastawiał na potencjalne próby kolejnego odbicia do 58-59. I tutaj oczywiście uważajcie na te rolowanie kontraktu.
Naszym drugim surowcem jest NatGas, który spadł do ceny 4,1. No tutaj pamiętacie, w tamtym tygodniu mówiłem Wam, że tutaj będzie walka o tą cenę 5,0, tutaj przebiło, wzrosło aż do 5,4. No i potem nastąpił ten spadek, o którym Wam mówiłem, że ta cena się nie utrzyma. Więc kto zainwestował tutaj w tym miejscu w te spadki, jak omawialiśmy, no gratuluję, bo tutaj to jest wzrost na dosłownie ogromnym poziomie. Myślę, że tutaj pieniądze przy spadku rzędu tak wielkim, no zależy też kiedy się wycofaliście, to może razy 2, razy 3, razy 4 pieniądze, które mogliście zainwestować, więc gratuluję wszystkim, którzy tutaj zainwestowali. <clears throat> Tymczasem co nas czeka? Czeka nas też tutaj rolowanie kontraktu 17 grudnia. Póki co po tak dużym spadku, który jest głównie spowodowany tym, że jednak te prognozy zużycia gazu okazały się dużo zawyżone. Aczkolwiek nie możemy tego ignorować, że mimo to grudzień się tak naprawdę dopiero zaczyna w Stanach Zjednoczonych. Dopiero będzie ten taki, wiecie, sezon grzewczy, kiedy te zużycie gazu gwałtownie wzrośnie, dopiero się jak zaczynał na koniec grudnia w styczeń. Dlatego tutaj radzę raczej w dalsze spadki poniżej 4,0, no na razie tutaj się przystopować z tym trochę. Bardziej bym tutaj spodziewał się lekkiego odbicia w górę, co najmniej do tej ceny 4,3, 4,4. Ale zobaczymy, jak to dalej będzie. I kolejnym surowcem, który nas zainteresował ostatnio, było kakao. Tak jak Wam mówiłem, będzie próba wejścia na 6000. Oczywiście była. My teraz obecnie mamy też 6300. Pytanie, czy to się utrzyma. Mieliśmy tutaj w końcówce dnia dosłownie no, próbę zejścia poniżej 6150, jednak ta cena wybija w górę. Tutaj bardzo ważne dla nas będzie otwarcie w poniedziałek, czy tutaj będziemy mieli jakiegoś większego gapa w dół. Jeśli będziemy mieli takiego, co zejdzie poniżej 6000 i się tam utrzyma, to jak najbardziej będą realne dalsze spadki poniżej nawet do ceny 5,5. Ale pamiętajcie, kakao jest teraz takie dość niestabilne. Co prawda ceny takich surowców jak ropa, które wpływają na transport, są niskie, ale brakuje, wiecie, siły przeładunkowej, żeby transportować to kakao wszędzie, ponieważ znowu zaczyna się ten problem. Dlatego cena kakao tak wystrzeliła w górę, ponieważ kakao jest, ale nie ma kto go przewieźć, tak, że tak powiem. I teraz oczywiście przed świętami to już jest, ja obserwuję osobiście to co roku, no cena kakao przed świętami wzrasta. Dlatego możecie spodziewać się, że cena raczej utrzyma się w przedziale tak 6, no 6 tysięcy powiedzmy do 6,5, jak tak sobie liczę. Raczej bym tutaj jakichś większych akcji się nie spodziewał, no chyba że tak jak mówiłem, no korekta tego wielkiego wzrostu poniżej 6000, ale raczej to nie będzie aż tak wielki spadek.
I ostatnim naszym surowcem na dzisiaj jest złoto. Złoto, które no, wróciło na swoje rekordowe szczyty, było no prawie rekordowe szczyty, było po 4350. No tutaj co prawda nastąpiła pod koniec korekta do 4300. Pamiętajcie, złoto jest ryzykowne, ale tak jak też to Wam powtarzam, ono do końca roku miało osiągnąć takie ceny 4300, 4400 według spekulacji, więc kto zainwestował tak samo, posłuchał się, no gratuluję ponownie, bo mieliśmy w tym tygodniu bardzo dużo takich, wiecie, udanych prognoz. A co dalej ze złotem tak naprawdę? Tak naprawdę jeszcze to jest wymazanie tylko tego wzrostu, który był na podstawie wiadomości z amerykańskiej gospodarki. Nie mamy jeszcze korekty tego wzrostu, dlatego tutaj bym nieco bardziej tak sceptycznie podchodził do jakiegoś nagłego, większego wzrostu ponownie złota do poziomu 4350, 4400. Raczej bym się spodziewał tutaj lekkiej korekty, która by zeszła do 4250 i potem możliwych wzrostów. Lecz pamiętajcie, złoto jest trochę nieprzewidywalne ostatnio, dlatego radzę Wam na to uważać. A tymczasem pamiętajcie, że to są tylko moje prognozy, z którymi się z Wami dzielę. Nie nakłaniam nikogo do inwestowania, inwestujcie na własną odpowiedzialność. Tymczasem także zapraszam do zasubskrybowania kanału, polubienia materiału i dyskusji w komentarzach. Dziś był z Wami Sąsiad, żegnajcie.